Moja osobista podróż ku doskonałości wiedzie wieloma krętymi, stromymi i wyboistymi drogami. W momencie, kiedy zidentyfikowałem siłę woli oraz dyscyplinę jako klucz otwierający wszystkie drzwi, rzuciłem się na pogoń za asymilacją tych cech i cnót dosłownie za wszelką cenę, często poświęcając w dużej mierze jakość i czas związany z aspektami, którym owa wola i dyscyplina miały służyć. Okazuje się, że impulsywność w dobrej wierze może mieć równie destrukcyjne i negatywne skutki, co w kontekście złych, szkodliwych działań. Nawet najprostsze, najbardziej podstawowe kwestie, a właściwie to zwłaszcza one, wymagają wielkiej roztropności. Sen, będąc całkowicie nieodzowną częścią życia od samego poczęcia po ostatni dech, nienegocjowalną, esencjonalną potrzebą istoty ludzkiej, ale też większości żyjących stworzeń, paradoksalnie bywa bagatelizowany i jest to jeden z najbardziej absurdalnych aspektów współczesnego życia. Jest to zadziwiające i zatrważające zarazem i woła o tak zwaną pomstę do nieba. Angażuję się bardzo intensywnie i aktywnie w wiele inicjatyw, które mają na celu wzmocnienie siły woli, samodyscypliny i mentalnej twardości. Wiele z nich zdawało się wymagać ode mnie zaniedbywania potrzeby snu i regeneracji na poczet treningu fizycznego, pracy czy nauki, często przynosząc odwrotny skutek i niepowodzenia. Nie jestem w stanie nie widzieć przyczyn.